W dzisiejszym odcinku Murator Remontuje Wiesiek opowie, jak wybrać i pokaże, jak wymienić baterię wannową.
Jeżeli zepsuje Wam się bateria, to trzeba ją wymienić. Wiem to z doświadczenia. Także w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak to zrobić. Oglądajcie.
Sponsorem programu jest Fixly, aplikacja do zlecania usług. Sponsorem programu jest Ferro.
Pierwsza bateria, o której Wam opowiem, to jest bateria ścienna, czyli taka najbardziej popularna i taką dzisiaj będziemy wymieniać. Jest to klasa sama w sobie. Następnym rodzajem baterii jest bateria podtynkowa, czyli tu już jest klasa wyżej. Jest to wszystko schowane w ścianie. Wystaje nam tylko wylewka, miejsce na słuchawkę i pokrętło. No i taka bateria bardzo mało miejsca zabiera nam na przykład pod prysznicem. I następną baterią jest bateria wolnostojąca, czyli nadająca się do salonów kąpielowych. Mamy wannę, przy niej taką ładną baterię. No, jedyny minus tej baterii jest taki, że trzeba bardzo uważać przy sprzątaniu, żeby jej nie obruszać. I ostatnią baterią jest bateria wielootworowa, czyli montowana na szerszej krawędzi wanny. Wiercimy sobie otwory i tam montujemy pokrętła od ciepłej, zimnej wody, wylewkę, no i słuchawkę. Jak już wiemy, jak baterię zamontować, to teraz zwróćmy uwagę, jakie mają funkcje i wyposażenie. Czyli krótko mówiąc, zwykła bateria klasyczna ścienna ma wylewkę i przełącznik na słuchawkę. Są też baterie z termostatem i one są bezpieczne dla małych dzieci. Czyli jak sobie bąbelki zostawimy w wannie, to mamy pewność, że przy baterii termostatycznej nie odkręcą sobie gorącej wody i się nie poparzą. Zyskującą na popularności jest bateria z kolumną natryskową, czyli dwa w jednym. Mamy baterię zwykłą i zarazem deszczownicę. I co jest jeszcze ważne? Estetyka, a to już zostawiam dla Was. Nie bójcie się jednej rzeczy, że jeżeli kupicie baterię, nie będziecie mogli jej zamontować u siebie, bo rozstaw między śrubami montażowymi jest zawsze taki sam, około 15,5 cm. I teraz tak, dobierzcie sobie jeszcze długość wylewki, żeby Wam trafiała do wanny, tudzież do umywalki, a nie poza. No i przede wszystkim sprawdźmy, ile producent daje nam gwarancji na naszą baterię. I to tyle. Do zamontowania wybrałem baterię wannową bez zestawu natryskowego marki Ferro. Do wymiany baterii będziemy potrzebowali klucz nastawny, czyli on się rozkręca, skręca i taką żabę ewentualnie. I to tyle. Najważniejszą rzecz mam już zrobioną, czyli pamiętajcie o zakręceniu wody. Jak tego nie zrobicie, no to się wykąpiecie. I tak, takim kluczem będę wykręcał wąż.
Przy tego typu pracach bardzo sprawdza się właśnie taki klucz nastawny. Możemy sobie do odpowiedniej średnicy wszystko ustawić. Odkręcamy starą baterię. Idzie w miarę łatwo. Trzeba chwilę się podoktoryzować, ale zaraz zobaczycie, jak wygląda bateria po wyjęciu. Proszę bardzo. Trochę ząb czasu ją nadgryzł. I następnym krokiem jest wykręcenie starych rozetek. Proszę bardzo. Tu jest życie. Po odkręceniu rozetek warto by było wyczyścić te miejsca, no bo tam się tworzy życie, czyli odpowiedni płyn. I czyścimy. Nie zostawiamy tego brudu, który zastaniemy. Trzeba to wyczyścić, żeby było po prostu ładnie. Jeżeli cokolwiek nie schodzi nam, to możemy użyć takiego skrobaka, ale pamiętajcie, żeby on był plastikowy, bo metalowym porysujecie fakturę płytki i już tak zostanie, a plastikiem złego nic nie zrobicie. Po ściągnięciu rozetek zauważyłem, że majster, który montował baterię, no niestety nie zastosował silikonu. Te otwory trzeba zasilikonować, żeby woda się nie dostawała pod płytkę i do ściany. No i teraz można to poprawić. Jak już wcześniej wspominałem, rozstaw baterii jest uniwersalny. Czyli nie wymieniałem tutaj tych krzywek, bo one są mosiężne, nic się z nimi złego nie dzieje i patrzcie tu. Przykładamy nową baterię, łapiemy z jednej, łapiemy z drugiej i to działa. Jak już wszystko sobie sprawdzimy, że nam rozstaw pasuje, to zakładamy wtedy odpowiednie rozetki. Mamy tutaj dwie uszczelki i bardzo ważna rzecz. Je oczywiście wkładamy w to miejsce. Dokręcamy palcami, ile mamy tam siły, a później taki jeden obrót kluczem. Chodzi o to, że jak zaczniemy dokręcać kluczem jeszcze mocniej, zmiażdżymy taką uszczelkę, no i wtedy będzie nam wszystko ciekło. A tak zakładamy w ten sposób.
I tutaj duży plus dla producenta, bo dorzuca nam takie osłonki. Czyli zakładamy to na nasze śruby mocujące. Chodzi o to, że jak włożymy klucz, jak nam się omsknie, to nie porysujemy nakrętki. Bardzo, bardzo dobry pomysł. Mam już dokręcone, idziemy odkręcić wodę, sprawdzamy, czy nam nic nie cieknie. Jeżeli nie, no to montujemy słuchawkę z wężem i tyle. W tej chwili montuję uchwyt na słuchawkę. Dobrze, i teraz producent ułatwia nam życie, czyli naklejeczka. W tym miejscu wkręcamy słuchawkę, a to wkręcamy do baterii. Czyli zostawiamy słuchaweczkę wolną, zaślepka, pod zaślepką jest uszczelka. Jeżeli sami nie chcecie się bawić w hydraulików, to zawsze możecie skorzystać z usług fachowca serwisu Fixly. Serwis jest intuicyjny i prosty w obsłudze. Wystarczy prowadzić kilka najważniejszych informacji, m.in. miejscowość i poszukiwaną usługę, a już po chwili otrzymacie dopasowaną do Was ofertę. W 10 krokach pokażę Wam, jak wymienić baterię umywalkową. Zakręcam wodę. Opróżniam baterię. Odkręcam wężyki. Odkręcam syfon. Odkręcam mocowanie baterii. Wyjmuję ją. Zakładam nową. Dokręcam mocowanie. Podłączam wężyki. Odkręcam wodę. Gotowe. Testuję. Baterie zostały wymienione, a jeżeli chcecie wymienić baterię, to lektor Wam opowie co nieco o cenach tych baterii.
Baterie do wanny to segment produktów, który cechuje duże zróżnicowanie dostępnych modeli oraz cen. Ekonomiczne modele kupisz od 150 do 300 zł. Ze średniej półki od 400 do 800 zł. Premium designerskie od 1000 zł i więcej.
To już na dziś wszystko. Jak zawsze proszę Was o subskrypcję, łapkę w górę, miłe komentarze i do zobaczenia.
Sponsorem programu jest Fixly, aplikacja do zlecania usług. Sponsorem programu jest Ferro, jeden z największych producentów armatury sanitarnej, instalacyjnej i grzewczej.